Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale mactom C S G O slash C S dwa, C Counter Strike po prostu. No i generalnie widzowie, dzisiaj witam was ogólnie po przerwie, troszeczkę nie było pomysłów, zajawy, chęci, wszystkiego na nagrywanie na razie na tym kanale, ale no jest nowość, także warto o tym nagrać, wspomnieć. Yy, Weszła dzisiaj rano slash w nocy do gry Anubis Collection Package, Package, no, czyli po prostu pojemnik ze skinami z nowej kolekcji Anubis do mapy, po prostu związanej z, mapy, z mapą Anubis. Mam tutaj nowe skinki, jednego czerwonego, dwa różowe, kilka fioletowych, wiadomo trzy, no i standardzik oczywiście, tak jak mówię. Przejrzyjmy sobie te skinki, e, zaraz przejdziemy sobie też do openingu, oczywiście tych kapsy, tych kapsułeczek, tych pojemników. E, wiadomo, tutaj na razie będę skipował. Z jednej strony jak tak oglądałem sobie właśnie przegląd tych skinów, mówię, o Jezus, po co do rewolwera, po co do krowy, po co do X M-a, no ale z drugiej strony w sumie to niech wrzucają tych useless broni i takie właśnie useless skiny, że tak powiem, a, a właśnie ewentualnie rzadziej niech się pojawiają na tych głównych broni i, i jakieś lepsze, no nie? Y, emeczka niebieska, jasno niebieska, taka jakościowo, tak? E, czy tam klasa skina, jakość skina to jest chyba... E, nie no, wydaje mi się, że to jest taka bardzo budżetowa M K. Jest to nowy skin, także zobaczcie, już nawet w C S dwa tutaj potrafi się odbić. Taki bardzo ciemny, ale, ale spoko. Bardzo taki, s-, mimo tutaj takich plam i tak wydaje mi się schludnym skinem. <clears throat> No i ważne to, że nawet jak tutaj mamy właśnie fragmenty jakieś niepokolorowane, to są i tak pokolorowane jakieś ciemne szare, a nie są basic czarne, no nie? Skaucik. O, tutaj już właśnie mam przedstawione coś nieco związane z Anubis, tak jakby z tą stylistyką. Azure Grip, okej. Okay. No, fajny. Jeśli to będzie takim może jasnym kamieniem albo coś, to to będzie wymiatało w C S dwa imo. Dobra, lecimy do kolejnej. A, no i minus, że jest zwykły właśnie czarny, no nie? Eee, pozostałości skina. O, ale kurde, uspik. W sensie on, to nie jest jakiś wow, że on jest turbo jakiś kolorowy, rzucający się w oczy, jakiś giga, nie wiem, dopracowany. Znaczy dopracowany, właśnie dopracowany mi się wydaje, że jest. I wydaje mi się, że on jest jakby, możliwe, że to już nowy model jest tak jakby uspa? No nie wiem, te, te bronie właśnie mi się wydają takie, takie inne trochę od tych starszych. Nie wiem, nie wiem, czy właśnie w starych uspach był tak, e, bardzo zaawansowany tłumik, jeśli chodzi o te stylistyki trzy D i tak dalej. Fajny też właśnie, schludny jak ta meczka. E, widziałem właśnie na Twitterze, na Twitterze, że ludzie byli pod wrażeniem tych dwóch skinków. <clears throat> Tutaj mamy maczka, ok, spoko. Ja sobie polecę jeszcze dalej. Teczek już po właśnie typowo anubisowy, kałaszek. No, nie wiem w sumie, jak to będzie w gierce wyglądało. Taki bardzo ponury, ponury kartel, no nie? Ponury kartel, A W K. Okej, Black Line, Black Nile, Black Nile. Czyli to, czy chodzi tutaj właśnie o tą rzekę? No, może. Kurczę, możliwe, że to będzie fajnie wyglądać. To jest też taki właśnie schludny skinek, no nie? Mag. Okej. Fajny, fajny, fajny mag, fajny mag. Gloczek. Szczerze, to oko jest giga dopierdzielone. Jeszcze widać właśnie, że to jest właśnie takie wy... wklęsłość, wklęsłość, chciałem popularnie powiedzieć. Bardzo fajny, tylko do tego się trochę szczepił, że ten krajobraz, czy, czy to jest na tyle ciekawe, żeby umieścić to na tak dowalonym wreszcie w pozostałych częściach skinie? Nie wiem, ale fajny, fajny gloczek oczywiście. <clears throat> Nie będę hejcił. Nowa, spoko. Jeszcze te kamyczki, ej. Nie, jak te kamyczki będą się w C S dwa odbijać. Jak, no ja chciałbym dostęp do tej bety, żebym sobie mógł porównać rzeczy. Móc, wiecie, jakiś kontencik dodatkowy, przebitki czy coś. Tutaj mamy Famasa, który może rozwalić ogólnie. Ja ogólnie, <laughs> ja nie wiem, czy właśnie sobie go nie załatwię, jak, jak trochę podanieje. Nie, no zobaczcie. Albo jak go dropnął. Wody Neptuna. No nie, no to jest dopierdzielony skin. Petka. Też w takim anubisowym stylu. I ostatni skin M cztery A cztery Oko Horusa. No i generalnie tak jak Offlin podsyłał, <laughs> też mi się to kojarzy z gryfem, tylko takim właśnie jak macie na przykład w programach graficznych tryb, tryb nałożenia obrazu czy coś takiego, no to po prostu to jest tak jakby odwrócone kolory, no nie? Odwrócone kolory na przykład, jeśli chodzi o gryf. No, wydaje mi się, że jest to specyficzny skin, na pewno. Do M cztery A cztery chyba takiego nie było. I może on, może on być giga drogi, no nie? Giga drogi, w zależności od tego, jaka będzie przyszłość tej kolekcji. Czy będzie na kilku na przykład majorach, no nie? Dobra, także co? Przechodzimy zaraz do openingu. Ja kupuję sobie, no maksymalnie można dwadzieścia kupić, więc ja sobie kupię dwadzieścia paczek i widzimy się za chwilę w openingu. Widzowie, zapraszam Was na stronę SkinCantor. Możecie tutaj w krótką chwilę zamienić zalegające Wam przedmioty z C S A na pieniądze. Wystarczy tylko się zalogować, zaznaczyć skina, którego chcecie sprzedać i wybrać jedną z dostępnych metod wypłaty, na przykład PayPal. Pamiętajcie o moim kodzie MACTOM, dzięki któremu otrzymacie bonusowe pięć procent na skiny. Sprawdźcie, ile otrzymacie za swój ekwipunek, wchodząc na stronę z pierwszej linki opisu.
Dobrze widzowie, tak więc kupiłem dwadzieścia tutaj pojemników, wydałem na to sto siedemdziesiąt osiem złotych. No mam nadzieję, że mi się to zwróci. Ja ogólnie głupotę robię troszeczkę, że otwieram to o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Gdybym otwierał to z rańca, no to wiadomo, żebym tego zwrotu, już nie mówię nawet o proficie, ale procentu na zwrot miałbym no masakrycznie większy, no nie? Bo te skiny wiadomo, że jeśli to kosztuje dziesięć złotych, ludzie to otwierają masowo, no to niecałe dziesięć, no to te skiny tanieją. To lecimy, lece-, lecimy bez zbędnego gadania z tym openingiem. Zostawcie łapeczkę w górę za wydany hajs, napiszcie komentarzyk. <clears throat> Na przykład, no możecie też zapodawać w komentarzu akurat pomysły, co bym mógł następnego otworzyć. Na przykład możecie poznajdywać na, chyba że macie już ogólnie taką wiedzę, kałaszek. Oj, szkoda, szkoda, bo ten kałaszek chociażby mi zwrócił może z dwie, e, z dwie te, z dwie te paczki. Mamy tutaj, no... Serio, ser-, ale to jest plucie na łeb. Dobra, idziemy sobie do kolejnej paczki i zobaczmy, co mamy teraz. No, niestety. Skip. Skipujemy tą, no nie? To poleciało. Aha, zacięło mi się. No dobra, to dwa chyba itemy dostanę po tym otworzeniu. Nie wiem, czuję się, jakbym fast mode jakiś miał włączony, no nie? No nieźle, nieźle mi, nieźle mi poleciało. Nie, to chyba już po prostu to poleciało, okej. Czyli nie spodziewałem się, że kolejny syf mi poleciał po prostu widzowie i, i, i zarąbałem się w akcji. No super jest, no nie? Super, zostałem jeszcze cztery, cztery, osiem, dziesięć, trzynaście paczek. No mam nadzieję, że poleci mi chociaż coś innego niż ten szary, czy tam jasno niebieski. M K, no chociaż M K, bo z piętnaście złotych może jeszcze kosztować, przypuszczam. W sumie zaraz sobie z ciekawości sprawdzę, no nie? E, Kałaszka. Kałaszka bym sobie sprawdził. Jak to cenowo wygląda. <laughs> O Jezus. Po co ja to otwieram? Nie, ja to naprawdę otwieram tylko i wyłącznie d-, dla was po prostu, żeby było, że... za-, żeby nie było, że coś wyszło nowego, ja tego nie otworzyłem. Nie no, M K dwa złote, dobra. Daj się święty spokój. Idziemy, skipujemy to, no nie? Skipujemy to. No nie wiem, tak szczerze to jedynie z czego bym za-, byłbym zadowolony, to z to Famasa, Petki bądź M-ki. Reszta to jest naprawdę dramat. Już nie mówię, cho-, bo skinki są ogólnie na plus. Wydaje mi się, że ładne, ładne są te skinki. Czy no jak dla mnie. O, skaucik, dobra, czyli coś innego mamy. No i tak jak mówię, jeśli to będzie faktycznie taki kamusz, kamuszczyk, no to ten kamuszczyk może fajnie światło odbijać w C S dwa, który jest, no tam ogólnie wszystko jest mocno prześwietlone, no nie? Czy tam mapy, czy A W P, stój, dobra, ej, no z-, ja, to jest ogólnie głupie, że ja się z tego cieszę, ale to kosztuje pewnie z dwa złote.
O, dobra, dwadzieścia trzy, dobra. A to jest Factory New? Nie, Field Tested. I to czemu kałaszek jest taki tani, a A W P jest aż tak, jest aż taki przeskok cenowy? Dziwne. No ale chociaż mi to zwróciło tam ile jakąś tam setną, nie no, jakąś tam dziesiątą openingu. Spoko. Idziemy sobie dalej. Yy, I mamy tutaj M P siedem. Chyba tego jeszcze nie było. A nie, było, dobra, never mind. Jeszcze sześć ka-, pojemników. Czemu robię kapsułek? A, no bo w sumie jedyne, co mi się zdarzało ostatnio poza streamami, od... znaczy nie, na streama otwieram skrzynki, ale na odcinkach kapsuły jedynie, no nie? Dobra. No naprawdę ten famasik, on, to jest taka śniedź. To jest taka śniedź. Tak jakby są kosy, no nie? Śniedź. To mi się kojarzy właśnie, że to jest taka śniedź. Tylko że no dodatkowo ten niebieski, który może roztłupcyć oczy w C S dwa. No i P dziewięćdziesiąt, okej. A, pozdzierane tu jest mocno, no nie? Chyba, że tak musi być. Jaki to jest? O Jezus, zero, zero dziewięćdziesiąt sześć prawie. To to Battle Scarred jest. A zobaczcie, Battle Scarred, a tu jest tylko pozdzierane, nie? Tak, dobrze mówię, Battle Scarred? No. Jak to by było Factory New, to... Ej, Battle Scarred szesnaście złotych? Wait, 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 wait. Co? No czekaj. No to minimal wear ile kosztuje? czterdzieści siedem złotych. A, dobra, wiem czemu, bo na kontrakty na skiny, no nie? Wiadomo. W sumie jak ja sobie takiego kontrakcika, kontrakcika zadupił z tych szarych skinów, to nie głupie, no nie? Wyrąbana w sumie w te skiny za dwa złote, ile to kosztuje? Zaraz robimy, ale nie, no w sumie na dwadzieścia sztuk otworzonych to nie będę miał tyle raczej skinów w tej samej, yy, w tym samym stanie, no nie? Żeby zrobić kontrakt. No dobra. Lecimy z kolejną. No dobra, o, dzięki, dzięki, dzięki za dwadzieścia groszy, mordo. Fioletowy przeleciał. I jeszcze jeden niech fioletowy przeleci teraz i niech się zatrzyma na nim. No, prawie. I ostatnia, ostatni pojemnik, sto siedemdziesiąt osiem złotych wypierdzione w plecki. Nie no, ogólnie zrobię wam zaraz podliczenie, ile w to trafiłem. Także przechodzimy sobie do przeglądarki. Dobra, yo, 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 yo. I tak więc zaznaczamy sobie tutaj te kozackie skinki, które nam poleciały. Niesamowite, nawet mi jeszcze wtyczka ich nie przelicza. To jest niesamowite, ile kasy można było przepierdzielić. Mamy tutaj, aha, bo mi na serio wtyczka nie przelicza, a tak mi przeliczy? Dobra, to poczekajmy tak. No z takich lepszych dropów, no to mamy To P dziewięćdziesiąt, A W P. A W P w sumie droższa. E, a, bo tutaj można sortować by cena, by cena, hehe. No, także i skaucik w sumie nie sprawdzam, ile kosztuje, a to jest jasno niebieski, więc jakieś trzy złote. Coś takiego może kosztować, może nawet cztery. Skoro on jest do kontraktu na przykład na tą A W P, no to z cztery może kosztować, tylko to jest, a nie, to jest well worn, a tutaj field tested, nie, to jest złoty, o, złoty sześćdziesiąt osiem, P dziewięćdziesiąt siedemnaście. Jak my to mamy? Już wszystko mam sprawdzone? Już wszystko mam sprawdzone, dobra. czterdzieści siedem, osiemdziesiąt siedem, czterdzieści jeden w saldzie będę miał, więc wyszedłem sto trzydzieści siedem złotych na minus. No ale to wszystko dla widza, no nie, kochanego, wiadomo. Ja to sobie quick selluję, bo no tutaj widzicie, jak ktoś patrzył ceny rano, ceny teraz, to, to, to leci tylko na łeb, na szyję. No ale no co tu się dziwi, jak to macie, każdy ma to dostępne, kosztuje to z osiemdziesiąt, nie, osiem dziewięćdziesiąt, tak. Dobra widzowie, dzięki za oglądanie. Możecie się pośmiać w komentarzykach, że przypierdziłem kaskę, albo podziękować po prostu za, wydaje mi się, że całkiem w porządku odcineczek, ale tak fresh się czuję po przerwie, no nie, na tym kanale jest G. Widzowie, zapraszam na SkinCantora, link w opisie, obczajcie sobie, za ile dostaniecie, ile dostaniecie za swoje skinki, jakbyście chcieli sprzedać. No i co, dzięki za oglądanie, siemano.